Każdy, kto przyjdzie na basen, w cenie wejściówki może skorzystać z próbnego nurkowania z instruktorem. Chwilę pływamy, robimy dwa, trzy takie najbardziej podstawowe ćwiczenia, które są niezbędne dla każdego płetwonurka i cieszymy się podwodnym światem. Nurkowania odbywają się w komfortowych warunkach, w ciepłej wodzie, przejrzystej. Nie są to co prawda warunki takie naturalne, ale już pozwala liznąć tego tematu. Tak naprawdę nurkowanie jest dostępne dla każdego, bariery wiekowej nie ma, tylko sprawnościowa. Nurkowanie w sprzęcie jest dostępne dla dzieci od dziesiątego roku życia. Takie dzieciaki mogą robić pierwszy kurs nurkowy. W przypadku dzieci no, potrzebna jest albo obecność rodzica na basenie, albo zgoda na piśmie. Najlepiej wysłać maila do bazy bądź zadzwonić. Wcześniejsze zapowiedzenie się pozwoli uniknąć jakichś korków, przestojów, żeby osoby tutaj nie czekały na płycie basenu na swoje wejście pod wodę.
Mamy ten świetny obiekt, mamy basen pięćdziesiąt metrów. Bardzo dużo osób pływa, trenuje, rozwija się w tym sporcie, pasji. Mamy bazę nurkową całoroczną. Jest to jedyny taki obiekt w kraju, który jest otwarty przez cały rok, więc nie trzeba nigdzie daleko latać, jeździć, szukać. To wszystko jest pod nosem. Pragniemy zaprosić na bezpłatne zajęcia tutaj z podstaw nurkowania pod okiem doświadczonych instruktorów. To są nurkowania nie w masce, fajce i rurce, tylko w kompletnym sprzęcie, więc doskonała okazja, żeby zobaczyć, jak to jest i zobaczyć, czy chcemy się rozwijać. Jeżeli komuś się spodoba, ktoś będzie chciał dalej kontynuować, to też takie kolejne etapy możemy w Jaworznie realizować na bazie nurkowej koparki. Także gorąco zapraszamy.